Cześć, nazywam się Karol Modzelewski, to jest przegląd na pewno nie najważniejszych, ale takich informacji, które są zabawne, ciekawe, są intrygujące, a łączy je wszystkie to, że nie zahaczają o te wątki, bo to są tematy, które omijamy. Ale w związku z tym, że dziś jestem w Krakowie, w związku z wyjazdem ze stand-upem, to jest to odcinek wyjątkowy, specjalny, wyjazdowy i uwaga, biorąc pod uwagę wiele próśb w komentarzach i w mailach, jest to odcinek pozbawiony tej kwestii. Nie padnie ani jedno nazwisko polityka. Zaczynamy! Kategoria chomiki i grube pieniądze. Na kryptowalutach można dużo zyskać, można też bardzo szybko dużo stracić. A jeżeli zastanawiacie się, czy ważniejsza jest wiedza, czy może szczęście, to przedstawiam wam eksperta, który wam to, znaczy na pewno nie odpowie, pokaże odpowiedź na pytanie. Pewien programista postanowił powierzyć kwestię inwestowania w kryptowaluty swojemu chomikowi. Postawił mu biuro, a w biurze maszynerię do inwestowania. I wygląda to tak. Chomik wchodzi w kółko i kiedy kółko przestaje się kręcić, jego pozycja wskazuje na jedną z kryptowalut. Takie koło kryptofortuny. Po wybraniu kryptowaluty chomik, w ogóle przepraszam, że tak bezosobowo, nazywa się Mr. Gox. No więc po wybraniu kryptowaluty Mr. Gox mija miskę z ogórkiem i wybiera, którym tunelem przejść do drugiej części biura. Jeden tunel oznacza sprzedaż tej kryptowaluty, drugi zakup. I to samo w sobie jeszcze nie byłoby tak zabawne, gdyby nie ten wykres. Jak się okazuje, w ostatnim czasie wartość portfela Mr. Goxa wzrosła o 30%. To więcej niż indeksy giełdowe S&P czy Nasdaq. A nawet więcej niż wartość samego bitcoina. W skrócie, chomik jest skuteczniejszy niż największe mózgi w funduszach inwestycyjnych. Jeżeli chodzi o kryptowaluty, to zaznaczam bardzo wyraźnie, żeby potem nie było, że wam Gekon na wyścigach przegrał wszystkie pieniądze z komunii. Loki, w co inwestować? W Ethereum, w bitcoina, w parówki? Dziękuję, jak zawsze okazało się być bardzo pomocne. Jeżeli jesteście leniwi, to przewincie tego newsa, chociaż pewnie tak wam się nie będzie chciało. Ale żeby nie było, jestem po waszej stronie. Uważam, że nie jesteście leniwi, tylko rozsądnie dysponujecie energią, a podchodząc do obowiązków dostrzegacie większy potencjał dnia jutrzejszego niż dzisiejszego. Otóż news jest taki, że pani Barbara Prymakowska wbiegła na Kasprowy Wierch. Jakby tego było mało, zrobiła to po raz 10. Jakby tego było mało, zrobiła to w czasie 1 godziny i 45 minut. I jakby tego było mało, zrobiła to w wieku 78 lat. Na dodatek wbiegła na szczyt z uśmiechem. Wyobrażacie sobie w ogóle mieć taką babcię? Bawicie się z nią wchowanego w Kaliszu, a ona się chowa w Koninie. Jeden z komentujących słusznie zauważył, żeby seniorzy teraz nie zrywali się nagle z kanapy i nie rzucali na biegi dystansowe, bo bez odpowiedniego przygotowania to się może źle skończyć. Nieoficjalnie dowiedziałem się, że ZUS dał serduszko do tego komentarza, ale potem odkliknęli. No i internauta miał rację, ponieważ pani Barbara, no to nie jest zwykła biegaczka, ona jest Lewandowskim wśród piłkarzy, Stochem wśród skoczków, Michałem Lipińskim wśród piłkarzy stołowych. Aha, zastanawiacie się, kto to jest. Otóż pan Michał w zeszłym miesiącu zdobył brązowy medal Mistrzostw Świata w futbolu stołowym, czyli w piłkarzykach. Jakby tego było mało, pan Michał ma 16 lat, a trenuje dopiero 2 lata. Możecie powiedzieć, hola hola Karolu, przecież ja od wielu lat chodzę po knajpach i gram w piłkarzyki. Pewnie dałbym radę na takich mistrzostwach. Ja pewnie też, tylko problem w tym, że oni tam grają na trzeźwo. Jak widać, nie w każdej dyscyplinie szanuje się ducha fair play.
Teraz chcę przedstawić wam człowieka, który dokonał rzeczy niebywałej. Otóż w pogoni za doskonałością, za tym pragnieniem podniesienia naszego życia na poziom wyżej, stworzył makaron idealny. Nazywa się Dan Pashman i jest kulinarnym ekspertem. Pan Dan od dawna czuł gdzieś w środku, że żaden makaron nie spełnia wszystkich jego oczekiwań, więc wziął się do roboty. Najpierw przeanalizował penne, rigatoni, tagliatelle, tortellini. Żaden makaron nie spełniał jego wymagań, a więc wyruszył w podróż. Najpierw wybrał się do laboratorium makaronu, to nie jest żart, w North Dakota State University, gdzie pobierał nauki od makaronowych mędrców. Wyposażony w wiedzę udał się następnie do fabryki Sfolini na Brooklynie, która wykorzystuje bardziej wyrafinowane techniki suszenia i pakowania, a także najlepszą pszenicę durum. I tak właśnie powstał święty graal Włochów i studentów, którym skończyły się pieniądze na jedzenie, makaron doskonały. Oto on, nazywa się cascatelli, czyli po włosku wodospad. Dłuższa pofałdowana krawędź oraz wgłębienie w środku ułatwiają penetrację sosu. Wypuklenia po bokach wewnętrznej części ułatwiają wbicie na widelec, a kształt łuku stabilizuje pozycję makaronu, jeżeli ten leży na widelcu. A grubsza warstwa pod pofałdowaniem zapewnia lepsze wrażenia przy gryzieniu i odpowiada za efekt al dente. A w związku z tym, że paczka kosztuje 70 zł, to jako zamiennik polecam świderki. A teraz bardzo ciekawa inicjatywa. Jeden z widzów Newsów bez wirusa, Janek Szymborski, postanowił wybrać się na wycieczkę pieszą do źródeł Sanu. Problem w tym, że mieszka w Szczecinie. A więc jego trasa będzie wyglądała tak. Janek szacuje, że zajmie mu to miesiąc. Napisał też do mnie z prośbą, abym uspokoił jego narzeczoną i przekazał, że nic mu nie grozi. Zatem moja droga, na twoim miejscu bym się przejmował i martwił. Po pierwsze, droga jest długa. Po drugie, pogoda jest naprawdę niestabilna. Po trzecie, w okolicach Kielc podobno grasuje zboczeniec. Wszyscy na niego mówią Wojtek Kasprzyk, bo się tak nazywa, po prostu nie ma pseudonimu. A więc w ramach wsparcia Newsy bez wirusa obejmują patronat nad tą wyprawą i w związku z tym w każdym odcinku będzie krótka relacja. Oto pierwsza relacja. Janku, jak ci się idzie?
Całkiem dobrze.
Dziękuję, Janku, za tę emocjonalną relację. Jak widzicie, buzują w nim skrajne emocje. Od radości, przez niepokój, po ekscytację. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co się dzieje na jego trasie, to to jest fanpage, na którym możecie znaleźć dużo więcej informacji, no i aktualne relacje. Ze źródeł, którym nie mogę ufać, dowiedziałem się, że w Krakowie rozpoczęły się testy nowych, bezemisyjnych tramwajów zasilanych pasażerami. Podobno trwają prace nad ustaleniem zasad, ale wstępnie ma być przyjęte, że jeśli w tramwaju jest 5 grubych osób, to przynajmniej 3 z nich muszą pchać. Jak ktoś dziś już pchał, no to drugi raz nie musi pchać. I raz w miesiącu można użyć karty wyjście z tramwaju. Trzymajmy tylko kciuki, żeby PKP tego nie podchwyciło. Odrobina prywaty. Jeżeli macie ochotę zbić piątkę na żywo, to w najbliższych dniach będę z programem Afryka w tych oto miastach. To jest stand-upowa opowieść o rajdzie przez ten kontynent, gdzie działo się zbyt dużo, żeby to opowiedzieć, bo to jest zbyt niewiarygodne, więc muszę pokazywać zdjęcia dosłownie z tego rajdu. Razem ze mną wystąpi Rafał Banaś w programie Szakal 2 szarpiący z kobrami i dobra wiadomość, skoczył nowy termin na Kraków. I na Gdańsk. Do zobaczenia. A właśnie, linki do wydarzeń w opisie do filmu.
Kochani, to, że nie ma polityków, nie znaczy, że nie będzie poważnych tematów. I teraz mówię serio, jeżeli ktoś ma słabe nerwy albo słabe serce, to proszę o opuszczenie pokoju. Dobra, wyszli. Otóż w Sejmie pojawił się projekt ustawy podnoszącej akcyzę na piwo. I mówimy tu o zwiększeniu akcyzy 3, a nawet czterokrotnie, zależnie od tego, ile procent ma piwo. Projekt zakłada, że akcyza na jednym piwie 7% wzrośnie z 77 groszy do 2 zł 20 groszy. Przy mocniejszych piwach sama akcyza miałaby wynieść 5 zł 50 groszy, a do tego trzeba doliczyć pozostałe składowe ceny piwa. Ceny zwykłego piwa w sklepie mogą sięgnąć 10 zł, już nie mówię, nawet nie wspomnę o cenach w pubach albo w knajpach. Być może realne stanie się to wyjście na jedno piwo, które, wiecie, jest legendarne, bo każdy o nim słyszał, nikt nigdy go nie widział, ale to może być nasza przyszłość. A wiecie w ogóle, kto wpadł na ten pomysł? Producenci mocnych alkoholi. Wbili ten otwieracz w plecy niewinnym ludziom, bo chcą zrównania akcyzy na piwo z akcyzą na ich produkty. Są jak dziecko Judasza wychowywane przez skazę z Króla Lwa. A posłuchajcie w ogóle, jak cwaniacy wymyślili uzasadnienie tego projektu. W ramach Polskiego Ładu zapowiadanych jest szereg programów społecznych, których realizacja niesie ze sobą ogromne koszty finansowe, a co za tym idzie, znaczące obciążenie dla budżetu państwa. Jak się martwią? Jednym ze źródeł pozyskania dodatkowych wpływów może być ujednolicenie zasad opodatkowania szeroko rozumianych wyrobów spirytusowych, obejmujących nie tylko napoje alkoholowe, ale również piwo. Są jak ten dzieciak, który biegnie do wychowawczyni i chce strzelać z ucha i sprzedać nazwiska wszystkich dzieciaków, które jarają szlugi ze szkołą, a w zamian oczywiście za podniesienie średniej do 5,0. Do budżetu miałoby trafić 5 miliardów złotych, ale kochani, jakim kosztem? Jakim kosztem? Minuta z kłokami, jeżami i innymi zwierzakami na wyrównanie ciśnienia. To teraz zobaczcie, co zrobił pewien koleś na Brooklynie. Mężczyzna, tak jak inni, stał w korku. Za nim stała ciężarówka, która ciągle na niego trąbiła. Mężczyzna miał dość trąbienia, nie wytrzymał, wysiadł i zaczął tańczyć. Tu podłożę jakąś muzyczkę, bo bez niej jakoś tak dziwnie.
Chociaż, nie, poczekajcie, ta lepiej pasuje. Widząc tańczącego przed nim mężczyznę, kierowca ciężarówki przestał trąbić, a wiecie, co zrobili pozostali ludzie stojący w tym korku? Nic. Poczekali na zielone i pojechali dalej. Zobaczcie, jaki numer zrobili w Paryżu. Zamurowano przejście między 19. dzielnicą a bogatym przedmieściem Pantin. Prefekt regionu i prefekt paryskiej policji stwierdzili, że mur ten stanowi niezbędną ochronę mieszkańców Pantin przed narkomanami. Mieszkańcy się zdenerwowali, nazywając to murem wstydu, i zaczęły się kłótnie. Minister sprawiedliwości Eric Dupont <laughs> Moretti obiecał znaleźć w najbliższych dniach czy tygodniach inne rozwiązanie niż mur wstydu. W miarę niewzruszeni pozostali przy tym wszystkim narkomani, ponieważ kolejne najbliższe przejście jest 2 minuty spacerem dalej. 20 sekund, jeżeli jesteście po amfetaminie, i 30 kilo niebieskiego koloru wiedzianego od dołu dalej, jeżeli jesteście po meskalinie. Jeżeli w tym tygodniu spóźniliście się do pracy w poniedziałek, przychodząc do niej w środę, to po pierwsze i tak już pewnie jesteście zwolnieni, a po drugie, uwierzcie mi, mogło być gorzej. Jomantas Wenkus i Edgaras Zekas to dwóch litewskich kolarzy, którzy mieli reprezentować swój kraj na kolarskich mistrzostwach świata. Ale nie reprezentowali go, bo spóźnili się na start wyścigu o Mistrzostwo Świata. A jeżeli zastanawiacie się teraz, jak wyglądają ludzie, którzy spóźnili się na najważniejszy wyścig w swoim życiu, no to wyglądają tak. I uwaga, odczytałem ruch ich warg i już nawet wiem, o czym mówili. Ty, ale z tą akcyzą na piwo w Polsce, no to weź daj spokój. Przykra sprawa, powiem ci, ale podobno senator Borowski sugeruje, aby podnieść akcyzę tylko na te piwa, które mają ponad 10% i na te najgorsze sikacze. No, jak to mówią, czas pokaże. A skoro jesteśmy przy sporcie, właśnie mija rok, odkąd odkryłem to. Kategoria sport i w ramach poszerzania wiedzy o sporcie przedstawiam wam coś takiego. To sport, w którym biorą udział takie małe modele samolotów i tacy ludzie w kaskach, którzy najpierw robią to, a potem to. I to drugie robią dużo dłużej niż to pierwsze. I nie ukrywam, długo zastanawiałem się, o co w tym chodzi i możliwe wytłumaczenia są trzy. Po pierwsze, to zawody w Monty Pythona. Po drugie, rekonstrukcja momentu, kiedy wymyślono dubstep. I po trzecie, spotkanie ludzi, którzy uczą się przytulać. I jeżeli ktoś wie, gdzie odbywają się takie zawody, proszę, dajcie mi znać, albo w komentarzach, albo w wiadomości. Muszę tam pojechać. Często piszecie do mnie w listach. Ten długo szedł, dlatego jest taki pognieciony. <clears throat> Karolu, od dłuższego czasu obserwujemy dość zachowawcze podejście wytwórni filmowych w Hollywood. No idą w kolejne części albo remake'i starych hitów. Chociażby kolejny Matrix, który ma wejść do kin, ale takiego Konstantina to już nie robią, a to przecież obydwa z Keanu. Do rzeczy, bo ty tam czytasz dużo tych newsów. Jest planowany remake Never Ending Story? Słyszałeś coś? Człowieku, to już kręcą.
A teraz fantastyczny pomysł, na który wpadli Holendrzy, walcząc z samotnością starszych osób, które nie mają z kim porozmawiać. Tamtejsza sieć sklepów Jumbo stworzyła eksperymentalnie kasę, przy której im dłużej stoisz, tym lepiej. To jest po prostu kasa dedykowana dla osób starszych, które podczas zakupów chcą pogadać z kasjerką. O kryzysie energetycznym w Chinach, o rodzynkach, o nowym Matrixie. Ja nie wiem, o czym rozmawiają emeryci w Holandii. Nikt ich nie pogania, mogą pogadać, a zdanie, czy mogę być winna eurocencika, nikogo nie denerwuje. Kasa okazała się być hitem i sieć planuje otwarcie 200 takich w kolejnych sklepach. Nieoficjalnie, ze źródeł, którym nie mogę ufać, dowiedziałem się, że Poczta Polska chce wystosować pozew o plagiat. Ruszy już nawet pracę nad pisaniem tego pozwu i za 7 do 9 lat ci z Jumbo mogą spodziewać się awizo. A teraz pora na Psindera, czyli segment, gdzie przedstawiam wam psy ze schroniska w Celestynowie, które tylko czekają na to, żeby zaatakować was swoją miłością. A w tym tygodniu? Jasper. Jasper to oficjalnie jeden z najmądrzejszych psów, jakie przewinęły się przez schronisko. Ale nie zachowuje swojej wiedzy i mądrości tylko dla siebie. Wieczorami prowadzi dla innych psów seminaria, bieganie za wiewiórkami, zagrożenia i szanse oraz szkolenia z zakresu obrotu parówkami na rynku wtórnym. Jest przy tym uzdolniony akrobatycznie, a ogrodzenia traktuje jak wyzwania, więc trzymanie go w ogrodzie odpada. To znaczy moglibyście go tam trzymać, ale jakieś 15 minut, więc to raczej tak krótkofalowo. Jest więc idealny do mieszkania, ma 3 lata, dogaduje się ze wszystkimi, z dorosłymi, z dziećmi czy z innymi zwierzakami. Jeśli oglądając tego psindera pomyśleliście sobie, kurde, nie dość, że marzy mi się taki pies już od dłuższego czasu, to jeszcze chętnie dowiedziałbym się więcej o tych parówkach. No to swipe w prawo i dzwońcie pod ten numer. Jasper już czeka. Przypominam też, że każdy, kto zdecyduje się na adopcję psa z Celestynowa przez Psindera, otrzyma pakiet startowy od przysmakowo.pl. Zajebisty sklep, fajne ziomki. Tam jest karma, miski, zabawki, szarpaki, przysmaki, wszystko to, co jest potrzebne na początek i po konsultacji z weterynarzem. Jeżeli wam powiem, że podczas podróży był problem z toaletą, no to pewnie zapytacie, o, czy przy okazji PKP się też opóźniło. Otóż nie, tym razem mowa o SpaceX i kosmicznych turystów. Ich wycieczkowy lot na orbitę zorganizowany został przez SpaceX i podczas tego lotu czworo z nich przez 3 dni orbitowało w kapsule Dragon. Jednak teraz wyszły na jaw problemy, które ich spotkały podczas lotu, a mianowicie problemy z toaletą. Mówiąc to jak najmniej obrazowo, załatwienie dwójeczki było problematyczne, ponieważ kapsułę zaprojektowano na załatwianie dwójki przez 24 godziny, bo tyle trwa zwykle lot astronautów, a ci byli w kosmosie przez 3 doby. SpaceX nie mówi, na czym dokładnie polegała usterka. Wiadomo jedynie, słuchajcie, jedyne co wiadomo to to, że kiedy ktoś skorzystał z toalety, trzeba było zamykać kopułę obserwacyjną. I po tym zdaniu ludzie połączyli kropki i stwierdzili, że nie ma co drążyć tematu.
Kilka miesięcy temu mówiłem o artyście, który stworzył niewidzialną rzeźbę, którą sprzedał za grube tysiące euro. Potem w ogóle pojawił się inny, który stwierdził, że tamten splagiatował jego niewidzialną rzeźbę. Prawdopodobnie były podobne. Do rzeczy. Pojawił się grubszy cwaniak. Muzeum Sztuki Współczesnej w duńskim mieście Aalborg przy okazji wystawy dotyczącej pracy i pieniędzy zamówiło u artysty Jensa Hanninga dwa dzieła, które ten zrobił już kiedyś. Na jednym płótnie przypiął on wtedy oryginalne banknoty o wartości średniej pensji Duńczyków, a na drugim Austriaków. No i muzeum zapłaciło artyście w przeliczeniu 300 tysięcy złotych, z czego ogromna większość tych pieniędzy miała pójść na banknoty, które miały być przypięte do płótna. Ale dostali puste, czyste płótna z jedną karteczką, na której było napisane: bierz kasę i uciekaj. I to był tytuł jego instalacji. Artysta nie chce oddawać pieniędzy, ponieważ uważa, że to dzieło jest 100 razy lepsze niż to, co zamówili. A do tego jest ono absolutnie w temacie wystawy. Czyli praca i pieniądze. I muzeum musiałoby walczyć przed sądem o zwrot kasy. Wybrałem bardzo zły tydzień na unikanie nazwisk polityków. Często piszecie do mnie w listach: ten też z daleka przyszedł, dlatego pognieciony. Karolu, poznałem taką fajną dziewczynę. Nie dość, że fajna, to jeszcze jej jedno oko ucieka, co sprawia, że jest dla mnie bardziej osiągalna. Ale nie wiem nigdy, którym okiem na mnie patrzy, więc jest spora szansa, że zawalę sprawę. Czy możesz trzymać za mnie kciuki? Ziom, ja mogę, ale lepiej poproś tego typa. Dobra wiadomość, Ida z zeszłego tygodnia przyjęła oświadczyny. Jak sądzisz, czy mając 4 dychy na karku, powinienem oświadczyć się dziewczynie, którą poznałem 4 lata temu na Tinderze?
Zdarzyło się. Dlaczego nagrywasz?
Nigdy wcześniej nie znałem nikogo o tak roześmianych oczach i tak ciepłym sercu. Ida jest miłością mojego życia, najlepszym przyjacielem, wsparciem, najjaśniejszym promykiem każdego dnia i do tego wszystkiego jest jeszcze unicornem. Podpisano Krystian. I uwaga, oficjalnie na mocy prawa, które sam sobie nadałem, ogłaszam was mężem i żoną! Mało tego, każde małżeństwo u mnie zawarte ma gwarancję jakości. Jeżeli coś nie pójdzie, unieważnienie macie za free. A, jeszcze jedno, jeżeli któreś z waszych dzieci będzie chciało zostać Wiedźminem, dajcie znać. Znam ludzi. Piękny odcinek się zrobił.
<laughs> Małeś.
Zanim zakończę odcinek, jeszcze pozdrowienia dla Baśki z Torunia. Cytat: zrób sobie prawo jazdy na motocykl, a nie jeździsz tą kosiarką. I miałem jeszcze prośbę o pozdrowienie kogoś z Torunia, tylko nie mogłem się dokopać do tej wiadomości, a więc uznajmy, że wszyscy w Toruniu, którzy oglądają Newsy bez wirusa, czują się teraz pozdrowieni. I to wszystko w tym odcinku. Wielkie dzięki, że zostaliście do końca. I uwaga, pytanie do was. Piszcie w komentarzach, czy taki odcinek bez polityki raz na jakiś czas, powiedzmy raz w miesiącu albo raz na 2 miesiące jest ok. Czekam na wasze opinie. Ogromne podziękowania dla korespondentów, którzy na stałe ze mną współpracują, dla tych, którzy wspierają mnie na Patronite. Wielka piona. Mam nadzieję, że zobaczymy się na żywo przy stand-upie. Jeżeli macie coś ciekawego, czym chcecie się podzielić, piszcie do mnie na Karol Modzelewski albo na Facebooku, na fanpage, bardzo poproszę, albo na Instagramie. Kolejny odcinek w piątek o 18:00. Udanego weekendu, tudzież tygodnia. Do zobaczenia. Cześć.